Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Jesteśmy w oktawie zmartwychwstania i każdego dnia Chrystus, który nie zmartwychwstał dla siebie, tylko zmartwychwstał dla nas, żeby to zwycięstwo nad śmiercią stało się naszym udziałem, przychodzi, żeby nas spotkać. Co dzisiaj mówi nam to słowo? Co dzisiaj Chrystus nam daje? Mnie porusza to ostatnie zdanie z dzisiejszej Ewangelii. O tym kłamstwie. Mówi, że tak rozniosło się to kłamstwo, że nie ma żadnego zmartwychwstania, że to wszystko jest opowieść i trwa aż do dnia dzisiejszego. Aż do dnia dzisiejszego trwa to kłamstwo, że zmartwychwstanie jest fikcją. Prawda czy fałsz? Bo co to znaczy wierzyć w zmartwychwstanie? Wierzyć w zmartwychwstanie to znaczy pokonywać śmierć. Nie? Co to znaczy mieć w sobie zmartwychwstanie? Być świadkiem zmartwychwstania. Czynić uczynki życia wiecznego. Czynić rzeczy, które człowiek nie potrafi czynić. Być tym człowiekiem z kazania na górze, o którym mówi Chrystus, że kocha nieprzyjaciół, Pokonywać tą granicę ku drugiemu człowiekowi nie, nie do pokonania. Nosić rany, a nie zadawać rany, to znaczy wierzyć w zmartwychwstanie. To znaczy głosić zmartwychwstanie. Dzisiaj to słowo mi mówi, uważaj, uważaj. Może biegłeś do tego pustego grobu. Może zobaczyłeś, że grób jest pusty. Ale to nie wystarcza. Strażnicy widzieli grób pusty, widzieli, co zaszło. Rozpowiadają kłamstwa. Ja w moim życiu mogę rozpowiadać kłamstwa. Mogę mówić, co zaszło. Ale jeżeli ja w moim życiu nie spotkałem zmartwychwstałego, bo widzimy, jak różna jest ta postawa kobiet, które przez posłańca, anioł znaczy posłany, słyszą o tym, że Chrystus zmartwychwstał, widzą, widzą pusty grób i słyszą, że Chrystus zmartwychwstał i idą do uczniów. Ale zanim dotrą do uczniów, spotykają zmartwychwstałego i wtedy mogą pójść do uczniów i głosić im to, co widziały ich oczy. Głosić im więcej niż tylko słowa, że grób jest pusty i Chrystus zmartwychwstał. Ale mówiąc im, idźcie, idźcie do Galilei, tam go zobaczycie. Zobaczycie go, dlatego że my zobaczyliśmy. To jest to słowo, które, które dzisiaj przychodzi do mnie i zaprasza mnie do tego, żeby szukać zmartwychwstałego, żeby nie zostawać tylko na tym poziomie tego pustego grobu i tego, co mi opowiedziano o Jego zmartwychwstaniu, tylko żeby pragnąć spotkać się z Nim, żeby moje oczy Go zobaczyły, żeby mógł objąć Go i żeby Jego życie stało się, to zwycięstwo nad śmiercią stało się moim udziałem. Wtedy nie będę rozgłaszał kłamstw i wtedy będę być może, być może, jeżeli Pan Bóg da to, kiedy ten człowiek wewnętrzny we mnie się zestarzeje, dojrzeje, będę mógł się dać poprowadzić tam, gdzie nie chcę i będę mógł mówić, idźcie do Galilei, tam go zobaczycie. Myślę, to jest takie też ważne słowo, bo my próbujemy nawracać drugiego, jak psu tylnie nogi prostować. Próbujemy młodym kazać robić różne rzeczy w oparciu o słowa. Chrystus nie mówi niewiastom, musicie ich przekonać, że ja żyję. Tylko mówią, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. To jest coś, co daje doświadczenie zmartwychwstałego.
Daje tą wyrozumiałą łagodność względem drugiego człowieka, miłość, daje tą postawę względem może naszych dzieci, tych ludzi, którzy są daleko, którzy opowiadają niestworzone historie, którzy się buntują, którzy wykraczają przeciwko pewnym tradycjom, które otrzymali, mówiąc, że to są ludzkie tradycje, kłamstwa. Daje tą wyrozumiałą łagodność, daje tą cierpliwość, jaką ma Bóg, mówiąc, idź do Galilei, tam go zobaczysz, bo na końcu nie chodzi o to, żeby kogoś przekonać na podstawie słów, żeby mu coś udowodnić, jakieś argumenty mu przedstawić. Nie. Chodzi o to, żeby pozwolić mu spotkać zmartwychwstałego. Mówi się, że każde pokolenie musi wyjść z Egiptu. I to łatwo się mówi, kiedy to nie są nasze dzieci. I nie buntują się, nie odchodzą, nie zostawiają wszystko, nie, nie mówią, że to kłamstwo, że absolutnie nie chcą tak żyć jak rodzice. Absolutnie się z tym nie zgadzają, że mają wolność, że mają swój rozum. Jak trudno jest zaakceptować, jak trudno mieć tą wyrozumiałą łagodność, wiedząc, że, że one muszą osobiście wyjść z Egiptu, z tego rozpalonego pieca, że muszą w tym Egipcie spotkać tego, który wstępuje do tego pieca, Chrystusa. I być może potrzebują przejść wiele krętych dróg, żeby móc spotkać tego, który cały czas im towarzyszy. Ale tą wyrozumiałą łagodność daje to doświadczenie zmartwychwstałego, Jego cierpliwość względem nas, Jego miłość względem nas, Jego miłosierdzie, doświadczenie własnych grzechów, że na te grzechy Chrystus odpowiedział miłosierdziem, że wziął je na siebie. Jego miłość daje nam miłość względem drugich, daje nam takie światłe oczy i tą łagodność i uczy nas, jak mówić, jak postępować, żeby ten drugi człowiek mógł spotkać Chrystusa. Przede wszystkim to doświadczenie osobiste daje, czyni z nas świadków zmartwychwstania. To znaczy, że my w naszym ciele potrafimy dokonywać uczynków życia wiecznego. W naszym ciele możemy pokonywać śmierć, ten lęk. I to się dokonuje w wielu takich rzeczach, jak zabraknie pieniędzy, jak przychodzą choroby, jak przychodzą różne trudności.
Kiedy mamy spotkanie ze zmartwychwstałym, wtedy wszystko wygląda inaczej. Jeżeli go nie mamy, to nasza wiedza niewiele nam pomaga. To boimy się śmierci, tego umierania, z braku pieniądza, z choroby jakaś przyjdzie, z niepowodzeń, z trudności. Tak samo jak wszyscy inni. I wtedy okazuje się, że rzeczywiście to wszystko jest opowiadaniem, kłamstwem o zmartwychwstaniu. Może to jest też powód, dlatego widzimy, dlaczego widzimy, jak tyle ludzi opuszcza Kościół. Bo nie jesteśmy świadkami, tylko rozgłaszamy kłamstwa, mówiąc co innego, żyjąc inaczej. Takie słowo tego pierwszego dnia słyszę i słyszę też to odwagi. Dzisiaj śpiewaliśmy ten piękny psalm szesnasty, w którym Pan włożył swoje słowa w nasze usta, żebyśmy wołali i słowa mówiły: Ty mi ukażesz ścieżkę życia. I dzisiaj Chrystus ukaże nam ścieżkę życia. On jest drogą, tą ścieżką życia i będzie mówił, to jest moje ciało wydane, bierz i jedz. I na te nasze zwątpienia, może rozgłaszanie kłamstwa poprzez nasze życie, że nie jesteśmy świadkami, że mało w nas tego zmartwychwstania. On mówi: odwagi, kocham Cię. Na to wszystko ja przychodzę. Znowu wydaję się w Twoje ręce, bo ciągle potrzebujemy w naszej słabości, żeby Pan przychodził jako ten, który się za nas wydaje, który bierze na siebie nasze słabości. Obyśmy mogli naprawdę dzisiaj spotkać Go i zobaczyć te płótna leżące. Wczoraj mnie to bardzo poruszyło, wiecie? To w czasie Eucharystii. Wczoraj słyszeliśmy tą Ewangelię o pustym grobie, o tych płótnach złożonych. I Jan wszedł, zobaczył złożone płótna i uwierzył. Obyśmy dzisiaj my mogli również na końcu Eucharystii zobaczyć ten korporał, na którym jest ciało Chrystusa złożone, bo powiedzieć, zmartwychwstał, jest we mnie, już nie jest tu. Jest we mnie. I On, kiedy przychodzi, daje mi nowy sposób życia.